Mało kto wie, że każdy z nas może codziennie w internecie oglądać aktualne zdjęcia satelitarne. Mamy dwa główne źródła takich zdjęć. Pierwsze to jest Europejska Agencja Kosmiczna, która obsługuje również satelity meteorologiczne i co 15 minut zapewnia nam świeże zdjęcie z satelity geostacjonarnego. Satelita geostacjonarny jest zawieszony dosyć wysoko nad kulą ziemską, w związku z czym ogląda cały taki dysk obejmujący na przykład Afrykę i Europę. Co 15 minut mamy świeże zdjęcie, na którym widzimy przede wszystkim chmury, układy synoptyczne, ale dzięki także różnym sztuczkom i sztucznemu kolorowaniu możemy wypatrzyć masy powietrza o różnych temperaturach lub na przykład popioły wulkaniczne unoszące się nad Europą. Drugim źródłem ciekawych zdjęć satelitarnych są strony NASA, na których można oglądać przede wszystkim zdjęcia z satelitów orbitujących, krążących od bieguna do bieguna. One przebywają nad powierzchnią Ziemi trochę niżej niż geostacjonarne, a właściwie dużo niżej, dzięki czemu możemy zobaczyć zjawiska z dużo większą dokładnością, możemy widzieć kształty pojedynczych chmur albo na przykład lawę wypływającą z wulkanu, czy też kłęby dymu z pożaru.